Pora na najświeższe wiadomości ze świata gier. Sony nie ma ostatnio dobrej passy, jeśli chodzi o gry usługi. Wiele rozwijanych tytułów anulowano. Concord zostało wyłączone kilkanaście dni po premierze. Pierwsze materiały z Marathon spotkały się z dość chłodnym odbiorem, a teraz Jason Schreier donosi, że wewnętrzne testy Fairgames nie wypadły zbyt dobrze. Debiutancka produkcja studia Haven miała trafić na rynek pod koniec tego roku, lecz premierę przeniesiono na wiosnę dwa tysiące dwudziestego szóstego. Nie jest to raczej wielkim zaskoczeniem, biorąc pod uwagę, że po raz pierwszy i ostatni cokolwiek związanego z grą zobaczyliśmy w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co więcej, z zespołu odeszła jego założycielka, a zarazem główna producentka Fairgames, Jade Raymond. Kulisy całej sprawy nie są znane, ale Jason sugeruje, że może być to związane właśnie ze wspomnianymi wyżej testami. Ubisoft opublikował raport finansowy za okres od kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego do końca marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Wynika z niego, że przychód francuskiej firmy był o siedemnaście przecinek pięć procent niższy niż rok wcześniej i wyniósł zaledwie jeden przecinek dziewięć miliarda euro. Zaznaczono, że jest on nieznacznie mniejszy od celu. Jednocześnie nie udało się zakończyć roku z zyskiem. Łączna strata wyniosła blisko sto pięćdziesiąt dziewięć milionów euro. Ten sam Ubisoft jest niezwykle zadowolony z premiery Assassin's Creed Shadows. Co prawda nowa gra o skrytobójcach sprzedaje się nieco wolniej niż Valhalla, lecz firma odtrąbiła sukces. Dzięki temu Francuzi pozwolili sobie na opóźnienie kilku przyszłych projektów, by dać im więcej czasu na rozwój. Nie zaznaczono jednak dokładnie jakich. Wiemy natomiast, że premiery Prince of Persia The Sands of Time Remake powinniśmy spodziewać się pod koniec tego roku finansowego, to jest do marca dwa tysiące dwudziestego szóstego. Pamiętacie jeszcze o tym, że Kingdom Hearts cztery jest w produkcji? Gra została zapowiedziana ponad trzy lata temu i od tego czasu Square Enix milczało na jej temat. W tym tygodniu fani mogli jednak odetchnąć z ulgą. Co prawda wciąż nie poznaliśmy daty premiery, choćby przybliżonej, lecz w sieci zostały udostępnione oficjalne zrzuty ekranu z nadchodzącej produkcji. Jednocześnie ogłoszono anulowanie gry Kingdom Hearts Missing Link. Miała ona trafić na smartfony i być wprowadzeniem do czwórki. Kampania fabularna nowego Battlefielda czerpie inspirację z filmu Civil War oraz seriali Special Ops Lioness. Taką informacją podzielili się z nami reżyser kreatywny oraz producent gry. Deweloperzy ze studia Motive zamierzają też wykorzystać doświadczenia z pracy nad Dead Space Remake. Oczywiście nie ma tu mowy o tym, że nowy Battlefield będzie horrorem. Chodzi o budowanie napięcia i trzymanie gracza w niepewności. Pierwotna wersja Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy w niczym nie przypominała tego, co dostaliśmy. Gracze dokopali się do koncepcyjnego trailera sprzed pięciu lat, a twórcy podzielili się nowymi szczegółami. Projekt startował pod tytułem We Lost i miał być zachodnim J R P G-iem, lecz na początku celowano w steampunk i epokę wiktoriańską.
W fabule mieliśmy natomiast trafić na zombie i kosmitów. Niespodziewanie, bez wcześniejszej zapowiedzi, studio Frogwares udostępniło The Sinking City Remastered. Dodano usługę ray tracingu i Lumen, poprawiono sterowanie oraz mechaniki rozgrywki, a także wprowadzono obsługę D L S S i F S R. Dotychczasowi posiadacze gry otrzymali remaster za darmo. Dobre wieści dla fanów Tony Hawk's Pro Skater. Po naciskach ze strony samego Tony'ego dowiedzieliśmy się, że w nadchodzącym w lutym remake'u serii pojawi się Bam Margera. Co więcej, słynny deskorolkarz stara się przekonać Activision, że warto byłoby stworzyć też remake Tony Hawk's Underground. Virtua Fighter pięć Revo zostało wydane tylko na P C, lecz w nieodległym czasie sytuacja ulegnie zmianie. Twórcy z Ryu Ga Gotoku Studio zapowiedzieli, że gra trafi też na Nintendo Switch dwa, PlayStation pięć i Xbox Series S i X. Nie wiadomo jednak kiedy. Unreal Engine to potężny silnik, lecz nie tak łatwo nad nim zapanować. W związku z tym mnóstwo gier opracowywanych na U E pięć boryka się obecnie z problemami z wydajnością, zwłaszcza gdy mówimy o tytułach z dużymi otwartymi światami. Wypuszczona w ostatnich dniach wersja preview Unreal Engine pięć kropka sześć może to częściowo zmienić, gdyż jednym z głównych punktów w patch notesach aktualizacji jest poprawa optymalizacji. Okazuje się, że Harry Potter R P G faktycznie powstawało. Jeszcze zanim Volition zabrało się za tworzenie serii Saints Row, na tapecie znajdował się projekt adaptacji książki Harry Potter i Kamień Filozoficzny. W The Strong National Museum of Play w U S A dziennikarzom serwisu Games Radar pokazano nagranie z gry, w której akcję obserwowaliśmy z góry niczym w klasycznych R P G-ach, a grafika przypominała pierwszego Harry'ego od E A. Licencji pozwalającej na dalszą produkcję nie udało się jednak uzyskać. W zeszłym roku Amazon wypuścił świetnie przyjęty serial Fallout. Kilka dni temu natomiast zakończono zdjęcia do drugiego sezonu, a także dowiedzieliśmy się, że zostanie on nam udostępniony w grudniu. Nie będzie to jednak koniec serii, bo firma zamówiła już także trzeci sezon. Electronic Arts kończy z pracą zdalną. Wszyscy, którzy mieszkają bliżej niż czterdzieści osiem kilometrów od najbliższego biura, będą musieli przejść na model hybrydowy. Osoby przebywające dalej mogą na razie pozostać przy obecnym trybie pracy, lecz zapewne w przyszłości to też ulegnie zmianie. Jak zapewne się domyślacie, nie wzbudziło to entuzjazmu wśród załogi. Sądowy pojedynek pomiędzy Apple a Epic Games w teorii został już rozstrzygnięty, lecz to nie koniec wojny obu korporacji, gdyż Fortnite został zablokowany na urządzeniach z systemem iOS w U S A i Europie. Na ten moment nie wiadomo, co jest tego przyczyną. Plaion Polska stał się oficjalnym dystrybutorem produktów PlayStation na terenie naszego kraju od pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Na katalog składają się konsole, gry oraz akcesoria. Zapewne reorganizacja jest przyczyną problematycznego startu preorderów Ghost of Yotei. Wciąż ciężko doszukać się kolekcjonerki, a nawet i zwykłych fizycznych wydań w marketach. Sony może rozważać kolejną podwyżkę cen sprzętu. Jej powodem miałyby być nałożone przez Trumpa cła. Według prognoz mają one przełożyć się na stratę w wysokości około sześciuset osiemdziesięciu milionów dolarów. Japońska korporacja myśli więc o przeniesieniu części produkcji do U S A, a także przeniesienie kosztów na klientów z całego świata. Innymi słowy, podwyżki zostałyby rozłożone pomiędzy wszystkich, aby nie zarżnąć całkowicie sprzedaży w Stanach. Co prawda nie jest to temat stricte powiązany z Xboxem, lecz growy segment Microsoftu także może oberwać. W ramach zmian organizacyjnych firma prowadzona przez Satya Nadellę zamierza zwolnić około sześć tysięcy pracowników w najbliższych miesiącach. To aż trzy procent całkowitej siły roboczej korporacji. Słowa prezesa Nintendo Shuntaro Furukawy mogą być dla wielu zaskakujące. Jego zdaniem cena Switcha dwa jest na tyle wysoka, że może negatywnie wpłynąć na sprzedaż konsoli. Będzie to szczególnie problematyczne w długim okresie, gdy hype po premierze nieco już opadnie. Switch dwa otrzyma popularną funkcjonalność znaną z innych urządzeń elektronicznych. W menu będziemy mogli włączyć opcję, która zakończy ładowanie, gdy poziom energii w akumulatorze osiągnie dziewięćdziesiąt procent. Ma to na celu zwiększenie żywotności akumulatora. W ostatnich dniach po sieci krążyła informacja, jakoby doszło do wielkiego wycieku danych użytkowników Steam. Do sprawy odniosło się Valve, które w komunikacie poinformowało, że przyjrzało się temu zagadnieniu i nie dostrzegło żadnego ryzyka dla graczy. Systemy platformy nie zostały w żaden sposób naruszone. Wśród danych są tylko stare wiadomości S M S z jednorazowymi kodami, które obecnie są kompletnie bezużyteczne. Nie ma więc potrzeby zmiany hasła, choć akurat to polecamy robić regularnie. Data premiery Stellar Blade na P C wyciekła. Ktoś zajmujący się kanałem PlayStation na YouTube przez przypadek opublikował film promocyjny, z którego dowiedzieliśmy się, że zagramy w nią na P C-tach jedenastego czerwca. dwudziestego pierwszego maja podczas targów Computex dwa tysiące dwadzieścia pięć A M D zaprezentuje nową kartę graficzną Radeon R X dziewięć tysięcy sześćdziesiąt X T. Na ten moment nie wiadomo, czy sprzedaż ruszy tego samego dnia, czy będziemy musieli nieco poczekać. R X dziewięć tysięcy sześćdziesiąt X T ma być dostępny w dwóch wersjach z osiem oraz szesnaście giga pamięci V RAM. Początkowo w nasze ręce wpaść ma ta druga wersja. Valve podobno pracuje nad kolejną grą. W plikach najnowszej aktualizacji do Deadlock odkryto nawiązania do nowego projektu oznaczonego kryptonimem T F. Jednocześnie Insider zaznacza, że nie jest to raczej nic związanego z Team Fortress. Odniesienia zostały odnalezione w plikach silnika Source dwa, dlatego też nie są bezpośrednio związane z Deadlock. Pozostaje więc pytanie, co to może być? Stellar Blade na P C, choć nie wymaga powiązania konta Steam z PlayStation Network, i tak jest zablokowane w ponad stu trzydziestu krajach. Wśród nich jest na przykład bliska nam geograficznie Łotwa. Takim obrotem sprawy zaskoczeni są nawet twórcy, co wskazuje, że decyzja została podjęta przez Sony.
Polacy na szczęście zagrają bez przeszkód. No chyba że ktoś ma alergię na Denuvo. Nie przeszkodziło to grze trafić na podium listy bestsellerów w kilka godzin po rozpoczęciu sprzedaży. Jeżeli kampania Black Hawk Down w Delta Force była dla was rozczarowaniem ze względu na to, że wymuszała zabawę w kooperacji, już niebawem sytuacja ulegnie poprawie. dwudziestego drugiego maja studio Team Jade doda tryb single player. To wszystkie informacje na dzisiaj. Zachęcamy do zostawienia subskrypcji, żeby być na bieżąco z newsami oraz do odwiedzania porównywarki G G kropka deals, gdzie znajdziecie najlepsze ceny na wszystkie interesujące Was gry. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.